Siema! W związku z Widmem Wolności miałem dosyć mocno mieszane uczucia. Tak jak wcześniej pomijałem wszelkie możliwe spoilery na temat D L C przed zagraniem go, żeby zacząć jak najbardziej na ślepo, ale widząc, jak małe jest Dogtown w porównaniu do całego Night City, myślałem sobie, że ej, to będzie pięć godzin zabawy najwyżej, zwłaszcza że nie planuję robić kontraktów, ale jak się okazało, kompletnie się myliłem co do tego, czym to D L C właściwie jest. C D Projekt Red ma naprawdę dobry track record, jeżeli chodzi o D L C. Mamy Serce z Kamienia i Krew i Wino dla Wiedźmina trzy, gdzie pierwsze, mimo tego, że jest trochę małe, no to dało nam bardzo dużo nowego kontentu i zdecydowanie najlepszą, najlepszy questline w całej grze, zwłaszcza dla Polaków, gdzie mieliśmy masę kulturalnych referencji. Krew i Wino natomiast było Shadow of the Erdtree zamiast Shadow of the Erdtree w ogóle istniało. Na tyle masywne, że mogło być sobie standalone gierką. W erze, kiedy D L C płatne mogą po prostu być kilkoma sidequestami, lepszą bronią, uważam, że mimo tego, że ani Cyberpunk, ani seria Wiedźmin nie są idealne, ktoś mógłby powiedzieć nawet, że są to średniaki, to uważam, że powinniśmy pochwalić C D Projekt Red za to, że robią coś więcej swoimi D L C-kami w porównaniu na przykład do Ubisoftu. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, czy Phantom Liberty jest lepszy od bazowej gry, czy po prostu jest marnotrawstwem czasu. Zapraszam. Chciałbym zacząć od samego Dogtown, ponieważ jest to główny fokus historii oraz miejsce, gdzie wszystko się dzieje. Mimo tego, że wydaje się bardzo małe, jest znacznie bardziej wertykalne niż Night City, więc realna przestrzeń, jaką przemierzamy i jaka jest dostępna do eksploracji, jest znacznie większa, niż się wydaje na mapie. Poza tym, z racji tego, że jest mniejsze, przynajmniej w tej takiej, wiecie, płaskiej formie, nie musimy aż tak dużo używać pojazdów, co generalnie mi się bardzo podobało, bo ja nie lubię tego systemu jazdy w Cyberpunku, a do tego bardziej poznajemy ten teren i bardziej się orientujemy, co się na nim dzieje, więc nie używamy aż tak bardzo mapy, żeby co chwilę sprawdzać, czy jedziemy dobrze. Dogtown jest miastem w mieście rządzonym przez Kurta Hansena, byłego żołnierza, który zmienił się w handlarza bronią, wataszkę i tak dalej. I samo Dogtown bardziej jest w sumie strefą wojny niż czymkolwiek innym, coś z tego, co się po prostu dzieje, coś z tego, jak ono wygląda i działa inaczej niż Night City. No i powinno działać inaczej, skoro jest rządzone przez byłego żołnierza. Nie za bardzo mówione nam jest, jak szalony i, i bezwzględny jest Kurt, ale coś, co jest świetne, widzimy to przez opowiadanie historii przez środowisko, jak na przykład ciała, które wiszą albo są zatopione w takich małych stawkach, I guess. Maszyny wojny wszędzie, to znaczy, wiecie, te roboty, które strzelają normalnie do nas podczas misji. No i audio nagrania Kurta, który wypluwa po prostu tony propagandy. Kurt Hansen nie do końca jest głównym antagonistą, jest po prostu częścią świata, która egzystuje i egzystowałaby poza naszym jakimkolwiek wpływem na cokolwiek. I jest po prostu trochę potrzebną częścią tej całej układanki, żebyśmy my, jako V, coś dostali. Ktoś mógłby pomyśleć, że Dogtown wydaje się nie na miejscu, z tego, że nie jest wspomniane w głównej grze, albo przynajmniej ja nie widziałem nigdzie go wspomnianego, ale jeżeli otworzymy mapę nawet bez D L C, to zawsze była po prostu część miasta. Z tego, że jest to po prostu miasto w mieście, no to żadne wydarzenia w grze, ani żadne rzeczy, które mogliśmy znaleźć, niekoniecznie po prostu musiały nam cokolwiek o nim mówić, no bo nie było to zwyczajnie potrzebne. I z racji tego, że nie mieliśmy tam nic, co byśmy potrzebowali w głównym questie, no to nie było też potrzeby mówienia o nim jakoś dużo. Przynajmniej ja nie czuję, żeby to miejsce było jakoś obce, albo żeby nie pasowało do całości. Sama fabuła uważam, że jednocześnie była lepsza i gorsza, ale jest to trochę skomplikowane, no bo z jednej strony Reed, Songbird i Alex są świetnymi dodatkami do całości świata i jeżeli zdecydujemy się robić poboczne rzeczy w głównych questach, są świetnie przedstawieni jako ludzie. Na przykład dowiadujemy się od Alex, lubi tańczyć, poznajemy ulubioną piosenkę i jej marzenie. Reed do pewnego momentu fabuły wydaje się świetnym człowiekiem po prostu, wiecie, overall great guy, z naprawdę straszną przyszłością. Ktoś mógłby powiedzieć nawet, że jest człowiekiem honoru. Songbird natomiast jest zranionym człowiekiem zmienionym w broń masowej destrukcji i umiera tak samo jak V. W poprzednim filmie porównałem fabułę Cyberpunka do głębszego Johna Wicka. Uważam, że tym razem jest to bardziej futurystyczny James Bond. Nie jest to nic mega głębokiego, tutaj to jest istotne, ale tak czy inaczej fabuła daje nam trochę rzeczy do pomyślenia, jak na przykład to, czym faktycznie jest wolność, albo czy naprawdę możemy zaufać komuś ponownie po zdradzie, co jest spoko, no po prostu jest to troszeczkę quality rzeczy do fabuły, których wcale tam nie musiało być, a gra zostawia nas z jakimiś rzeczami do rozkminki. To, co uważam za świetne, to jest to, że gra pozwala nam podejmować ważne decyzje bez dawania nam jasnych odpowiedzi. Na przykład, czy mamy zamiar zaufać Songbird, mimo tego, że jest powiązana z N U S A i oczywistym jest to, że nie mówi nam wszystkiego. Albo może czy postanowimy zaufać Reedowi, który mimo tego, że nadal jest loja-, lojalny względem N U S A, mimo tego, że został zdradzony, no to ewidentnie ma jakiś swój własny plan. Albo może to Johnny ma rację i nie powinniśmy ufać nikomu z tej grupy i po prostu spróbować zrobić coś dla siebie. Nawet Johnny Silverhand wydaje się bardziej ludzki i ogólnie taki przejęty, chyba tak bym to nazwał, niż był w bazowej grze. Jest tylko jeden bardzo duży problem według mnie związany z historią i jest to to, jak jest to odcięte od reszty gry. I tutaj nie mówię o samym Dogtown, ale o historii tego D L C-ka. Z tego, że jest to tylko D L C, fabuła nie ma jakiegoś specjalnego impaktu na grę podstawową, co okej, jest zrozumiałe, no w końcu jest to dodatkowy content, zwłaszcza że możemy zacząć grę od D L C, ale sprawia to wrażenie, że wydarzenia w samym D L C-ku są troszeczkę zbyt duże i zbyt ważne, żeby było tylko side story i żeby nie odbiło się nijak na tym, co się dzieje w Night City. Więc tutaj przedstawię to na przykładzie. Wyobraźmy sobie, że Kurt Hansen umiera i jego następcą zostaje Bennett. W grze jest sugerowane, że jest on jakoś powiązany z Arasaką, ale jeżeli zostanie on faktycznie tym następcą, no to nie dostajemy żadnego payoffu z tej decyzji. Nie dowiadujemy się, co się zmienia w zależności od tego, kto zostanie nowym przywódcą, czy będzie to Jago, czy będzie to Bennett. A do tego wydaje mi się, że rajd na lotnisko i porwanie statku kosmicznego powinno zostawić jakikolwiek impact na to, co się dzieje wokół nas i na świat przedstawiony. Ale to, jak zostało to rozwiązane na ten moment, wydaje się po prostu dziwne, zwłaszcza że możesz skończyć D L C, a potem iść prosto do robienia jakichś małych kontraktów albo robienia questline'a z Kerrym.
Powiedziałbym, że krew i wino, jeżeli chodzi o D L C od Redów, zrobiło to najlepiej. Z tego, że jest to oddzielny region, no to wydarzenia, nawet jeżeli są, tudzież nawet jeżeli wydają się wielkie w skali, no to robi to troszeczkę więcej sensu, no bo wiecie, są one gdzieś daleko od wydarzeń z głównej gry. Z perspektywy gameplayowej nie zmieniło się aż tak dużo w porównaniu do bazowej gry. Znaczy jest jedna trochę duża zmiana, ale ona nie do końca jest duża i jest totalnie do dupy. Nowe drzewko relika jest kompletnie niepotrzebne i nie dodaje nic, zwłaszcza że większość buildów nawet go nie użyje, a do tego jest bardzo małe. No i jeszcze dochodzi fakt, jak się leveluje te drzewko, czyli po prostu biegając po świecie i skanując jakieś tam obiekty, ale to jest akurat niewielki problem. W nowym drzewku mamy trzy ścieżki, jedna związana z stealthem, jedna związana z walką za pomocą wszczepów i jedna taka ogólna, która pozwala nam odkrywać weak point na przeciwnikach. To działa bardzo prosto, uderzanie weak pointu sprawia, że zadajesz więcej obrażeń. No i z tych trzech systemów ja użyłem tylko i wyłącznie weak pointu i jest to całkiem spoko, dlatego że to nagradza gracza za myślenie i improwizowanie w locie, ale prawda jest taka, że możesz zignorować te wszystkie systemy i dużo byś nie stracił. Wychodzi tutaj problem, że mamy kolejne zabawki dla V do rozwoju, ale twórcy w żaden sposób nie zaktualizowali przeciwników ani encounterów z nimi w taki sposób, żeby byli realnym problemem dla V, zwłaszcza w momencie, kiedy V dostaje kolejną zabawkę do rozwoju. I coś, co jest nowe i bardzo spoko, to jest to, że mamy dużo więcej boss fightów i w większości są oni lepsi niż walka z Adamem Smasherem na końcu. Bossowie pojawiały się nie tylko w głównych questach, ale też w kontraktach i jest to bardzo spoko dodatek do tego, co już mamy, dlatego że te walki są troszkę czymś innym względem po prostu randomowych mobków, nawet jeżeli nie są one w ogóle skomplikowane. Kontrakty natomiast względem bazowej gry zostały zreworkowane i tutaj C D zrobił świetną robotę. Tak dobrą, że zrobiłem dosłownie wszystkie kontrakty z D L C ka. Problemem w bazowej grze było to, że większość kontraktów były nudne i sprowadzały się do fetch questów, które nie dawały nam za bardzo nic poza expem i pieniędzmi, co trochę sieje, jeżeli rozmawiamy o grze, która jest mocno nastawiona na fabułę. Wiadomo, side questy były nieco lepsze, ale dużo z nich były po prostu randomowe i bez znaczenia. W Phantom Liberty większość side questów i kontraktów to mikrohistorie na temat czegoś. Dowiadujemy się na przykład o ludziach, którzy mieszkają w Dogtown, dowiadujemy się, jak reżim Hansena wpływa na ludzi, dowiadujemy się, czemu ludzie w ogóle przybyli do Dogtown i często możemy podjąć decyzję, co się stanie z antagonistą danej mikrohistorii, albo czym w ogóle jest antagonistą tak naprawdę. Nie są one czarno-białe, zawsze jest jakieś tam miejsce na debatę i na zastanowienie się, czy zrobiłem dobrze, podejmując taką, a nie inną decyzję. To, co robimy w main questach, jest również trochę bardziej zróżnicowane. Mamy na przykład sceny pościgów, włamań, bardziej reżyserowane momenty, jak chociażby cały opening, cała sekwencja otwarcia D L C, gdzie, gdzie samolot, tudzież coś, co lata, po prostu rozbija się na stadionie Dogtown. W momencie, kiedy łatwo powiedzieć, że bardziej zróżnicowane questy są po prostu upgrade'em, ktoś mógłby powiedzieć, że reżyserowane momenty odbierają ekspresję gracza, co w sumie jest prawdą, ale ja myślę o tym w ten sposób. Mimo wszystko jest to upgrade względem gry bazowej, dlatego że zamiast tych reżyserowanych momentów, jak na przykład wcześniej wspomniana sekwencja openingowa, mogli, moglibyśmy dostać na przykład po prostu cutscenki które byłyby jeszcze bardziej nudne, dlatego że tam już w ogóle byśmy nie mogli robić nic. Tym razem będzie to krótkie wideo, dlatego że gadamy o bardzo małej części bardzo dużej gry i chciałem w miarę możliwości unikać powtórzeń. I jeżeli chciałbyś poznać całą moją opinię na temat Cyberpunka dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, no to tutaj gdzieś powinien ci się wyświetlić film. Uważam, że Widmo Wolności jest zdecydowanie bliżej gry, którą można by nazwać czymś wyjątkowym. Być może jest to dlatego, że jest mniejsza w skali, a być może dlatego, że jest trochę bardziej przyziemna historia. Oczywiście tak bardzo przyziemna, jak może być historia w Night City. Wiele zmian było zdecydowanie na plus, mimo tego, że kilka z nich po prostu były bez znaczenia. I wyobraźmy sobie świat, gdzie wszystkie kontrakty są tak dobre, jak w Dogtown, gdzie każdy kontrakt w Cyberpunku, w całym Night City jest właśnie taką mikrohistorią, która o czymś opowiada. Wtedy myślę, że spędziłbym w grze nie czterdzieści godzin, a osiemdziesiąt i zrobił grę na sto procent. Myślę, że jeżeli spodobał ci się Cyberpunk, no to Widmo Wolności jest kompletnym no-brainerem. Tego, że to jest po prostu znacznie lepsza rzecz. Oczywiście, wiadomo, w dużej mierze działa to w ten sposób, że to, jak bardzo spodoba ci się Phantom Liberty, zależy od tego, jak bardzo spodobał ci się Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Więc tym razem pominiemy sobie jakąkolwiek skalę i ocenę liczbową. Mam nadzieję, że twórcy gry wyciągną z Phantom Liberty tak dużo, jak to jest możliwe, przynajmniej te rzeczy, które działały, i zaimplementują to w nowym Cyberpunku, który został zapowiedziany jakiś czas temu. Myślę, że gdyby bazowa gra na premierę była takiej jakości jak samo Phantom Liberty, no to Cyberpunk byłby zdecydowanie dużo bliżej miana arcydzieła z wadami niż jest obecnie. Ale to by było na tyle dzisiaj. Jak zwykle dziękuję wam za oglądanie, jeżeli doszliście do tego momentu. Zostawcie lajka, subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i komentarz o treści Migdał, jeżeli dotrwaliście do końca wideo. Miłego dnia, elo!